Technologie informatyczne jest to rynek, który bardzo dynamicznie się rozwija. No i tak naprawdę co roku tworzone jest kilkadziesiąt tysięcy nowych stanowisk pracy, a patrząc na statystyki, kobiet w IT jest znacznie mniej niż mężczyzn. Są one nadal niedostatecznie reprezentowane w tym sektorze. Dlatego dzisiaj zaprosiłam na spotkanie dwie silne kobiety, które reprezentują sektor IT. Podzielą się z nami swoim sukcesem, powiedzą, jak doszły do tego stanowiska, na którym są obecnie i też przedstawią jakieś bariery, które miały dotychczas przy budowaniu swojej ścieżki kariery w IT. Serdecznie zapraszam. Dziewczyny, dziękuję bardzo za przybycie.
Dziękujemy za zaproszenie.
<laughs> Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj porozmawiać na tak ciekawy temat jak kobiety w IT. Myślę, że to jest temat, który można powiedzieć rządzi obecnie. Dlatego, że rynek IT ma bardzo wiele do zaoferowania i to nie tylko mężczyznom, a kobietom, tak? Tych ofert pracy jest tak dużo, że warto po prostu się pochylić nad tym, czy teraz nawet osoby, które nie programują, czy nie warto by było, żeby jednak zmieniły ten swój kierunek zawodowy. Dzisiaj gościmy, przepraszam, bo nie przedstawiłam, Karolinę Kapustę oraz Ewelinę Gruszczyńską, która reprezentuje Girls in Tech. To jest organizacja, która jest skupiona wokół kobiet. Ewelina, możesz mi coś w takim razie więcej powiedzieć na temat tej organizacji, jak ona powstała i jaki tak naprawdę, jaki ma zakres działalności?
Mhm. Czy tak jak już sama powiedziałaś, to jest taka organizacja, która skupia kobiety, zrzesza kobiety w technologiach. Powstała w 2007 roku w Stanach Zjednoczonych, a dokładnie w San Francisco, i tam ma swoją taką główną siedzibę. I założyła ją Adriana Gascoigne, która w chwili założenia samej organizacji była jedyną kobietą w IT, więc myślę, że to ją jakby zachęciło do tego, żeby jednak jakby propagować taką ideę kobiet w technologiach, bo nadal jest nas niewiele, chociaż już na pewno od 2007 roku coraz więcej.
Wow. <laughs>
A co jest naszym celem? Naszym celem jest głównie zrzeszanie, edukacja i angażowanie kobiet w nasze inicjatywy, czyli różne wydarzenia, które organizujemy. I to jest taka wiedza, taki przekaz powszechnie dostępny, bo jesteśmy organizacją non-profit, więc jakby bezpłatnie udostępniamy jakby to, co my mamy, to, czym możemy się podzielić, czyli naszą wiedzą.
Super. Okej, powiedziałaś o San Francisco, a Polsce. Jakie są korzenie tej organizacji w Polsce, jak ona powstała? Mogłabyś w skrócie jeszcze coś tutaj na ten temat powiedzieć?
Jasne. Girls in Tech w Polsce jest od roku 2016, od lutego dokładnie, także 5 lutego obchodziliśmy swoją drugą rocznicę tutaj przybycia naszej organizacji do Polski.
I na ten moment działamy w Warszawie i tutaj mamy taką swoją też główną siedzibę tutaj w Polsce, bo jakby Girls in Tech została założona od początku w Warszawie i we Wrocławiu.
Super. A jak ogłaszacie jakieś eventy? Trzeba należeć do waszego forum na Facebooku, czy
Tak, mamy swoje kanały social media i tam po prostu udostępniamy różne informacje o wydarzeniach i to, co się dzieje generalnie u nas tam.
social media? Ale szkolicie też, tak? Poprzez te wydarzenia.
Tak, jak najbardziej dzielimy się wiedzą.
Okej. Świetnie. Świetnie. No dobrze, dziewczyny, ja tak naprawdę zaprosiłam Was dzisiaj tutaj po to, żeby porozmawiać o Waszej karierze, bo zaczęłyście tak jak Karolina, tak? <laughs> Karolina, znamy się już parę lat i zaczęłyśmy wspólnie pracę w sektorze rekrutacyjnym.
Tak jest.
Fakt, że reprezentowałaś analizę rekrutacyjną, byłaś raczej odpowiedzialna za formę analizy tego, co tutaj mogliśmy przetwarzać.
Zgadza się.
Możesz mi powiedzieć, jak wspominasz swój start w karierze IT?
Mhm.
I ty jako kobieta, tak? Przeszłaś z sektora rekrutacyjnego do sektora typowego IT.
Tak. Ten sektor rekrutacyjny pamiętam do dzisiaj. Były to całkiem początki mojej jakiejkolwiek kariery zawodowej. Kiedy wiedziałam już, że chcę poniekąd iść w kierunku IT, to ten IT contracting wydawał mi się właśnie takim płynnym przejściem płynnym startem do tego świata. I faktycznie miałam tam styczność z kontraktorami, więc wiedziałam, jak ich praca wygląda na co dzień, jak atrakcyjnie ekonomicznie mają stanowiska.
O właśnie, powiedziałaś atrakcyjnie ekonomicznie.
<laughs> Dokładnie.
Przerwę ci, bo w sumie atrakcyjnie ekonomicznie dla kobiet i mężczyzn, czy powiedz mi, czy zarobki w branży IT, jeżeli chodzi o mężczyzn i kobiety, są takie same?
Mhm.
Czy jest takie równouprawnienie?
Ja w mojej ścieżce zawodowej nie odczułam tych dysproporcji. Fakt, że mówię tutaj o takich stanowiskach związanych ściśle z analitykiem biznesowym, bo w takich mam systemowym, bo w takich mam doświadczenie. I widać problem na wyższych stanowiskach menedżerskich. To nadal jednak jest widoczne.
A czy uważasz, że... Bo, znaczy powiem tak, ja zawsze myślałam, że kobietom łatwiej jest znaleźć pracę jako na przykład agile coach, project manager, czy nawet osoba na stanowisku jakimś zarządczym.
Mhm.
Ale widać, że statystyki mówią inaczej, że mimo wszystko jest więcej osób, które testują, które analizują, znaczy kobiet w branży IT jest więcej w obszarze programowania, czyli software developmentu, testowania, jak również analizy.
Mhm.
Powiedz mi, czy ty się z tym zgadzasz i czy ty mówisz tutaj właśnie o stanowiskach na wyższym szczeblu, że tutaj jest ta nierówność, jeżeli chodzi o wynagrodzenia?
Tak, mówię ściśle o stanowiskach na wyższym szczeblu, bo generalnie wydaje mi się, że jakby ten poziom niżej nie ma tego problemu. Nie ma znaczenia, czy to jest... Płeć nie ma tak dużego znaczenia.
Generalnie liczą się kompetencje, liczy się skuteczność i to jest porównywane, bo faktycznie ta branża jest na tyle specyficzna, że tutaj nawet wykształcenie nie jest już tak istotne jak w innych obszarach, tylko właśnie osiąganie konkretnych efektów.
Mhm.
I niezależnie, czy to jest analiza, czy to są testy, czy to jest development.
Mhm.
Też nie. Naukowcy potwierdzają, że wcale nasz płeć przeciwna nie ma większych zdolności analitycznych od naszych, tylko to jest cecha ludzka po prostu, więc każdy może znaleźć coś dla siebie.
No to jest tak jakby... Tak. Znaczy no IT zawsze się kojarzyło wszystkim z męskim zawodem. Ze względu na to, że to jest jednak ścisłe, tak? To jest ścisły przedmiot, ale widać, że coraz więcej kobiet mimo wszystko pojawia się, tak jak <laughs> jesteście reprezentantem tutaj tego sektora. Super. No, jeżeli możecie powiedzieć, nie wiem, Ewelina, jakie jest twoje doświadczenie zawodowe, jak zaczynałaś, bo jeżeli chodzi o Karolinę, to tutaj powiedziała, jaka była twoja ścieżka kariery? Jak ty się znalazłaś na tym stanowisku, na którym teraz jesteś?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o moją karierę, to myślę, że ona przebiegała tak dość płynnie, początkując już od jakiegoś etapu liceum, gdzie tam powoli sobie układałam w głowie to, kim chcę zostać w przyszłości.
I ty już w liceum wiedziałaś, że będziesz że będziesz analitykiem, tak?
Mniej więcej wiedziałam. No tak może nie do końca, bo jakby też do końca nie wiedziałam, czym ten zawód się je i trochę mi brakowało też takiej wiedzy dostępnej, czy takiej wiedzy przekazanej właśnie, co jest fajne, co jest popularne na rynku.
A przerwę, w czym byłaś dobra w takim razie w liceum? Czy czułaś się bardziej nie wiem, jakby lepiej w matematyce, czy raczej miałaś taki umysł czysto humanistyczny?
Nie, właśnie zdecydowanie były to przedmioty ścisłe.
Ścisłe.
Matematyka, chemia to raczej takie najfajniejsze, najprzyjemniejsze dla mnie przedmioty, więc tak, zdecydowanie jestem umysłem ścisłym.
Mhm.
No więc jeżeli chodzi o tą karierę, to no, wiedziałam, co chcę studiować. Jakby poszłam w tą stronę i rozpoczęłam studia i jakby kontynuacją tych studiów było to, że wybrałam sobie specjalizację na studiach, tak, która się wiązała właśnie z IT, z informatyką. Kończyłam studia, to znaczy już w sumie kończąc studia, już pisząc pracę inżynierską, rozpoczęłam pracę w zawodzie. Więc jakby to było takie płynne przejście pomiędzy studiami a tą pracą zawodową.
Mhm. A łatwo ci było znaleźć pracę podczas studiów?
Wiesz co, myślę, że tak. Myślę, że dość łatwo mi to przyszło, co nie oznacza, że to jest też jakąś regułą, prawda? Ale ja nie miałam z tym problemów i też jakby jako osoba bez doświadczenia do tej pory w IT, jako kobieta,
Mhm.
nie poczułam się w jakiś sposób inaczej traktowana na rekrutacji, czy jakby z jakąś tam, powiedzmy, negatywnym nastawieniem, więc dość gładko to wszystko
Mhm.
Ja pamiętam ten okres, bo akurat razem przechodziłyśmy przez te pierwsze kroki w karierze, bo też studiowałyśmy razem.
przyszło.
Pamiętam, że pewnie to jest duża zasługa osób, które gdzieś tam nas pociągnęły do tego kierunku, do tej specjalizacji, które Wierzyły, że mamy przewagę wynikającą z tego, że mamy wiedzę z różnych zakresów, bo też i z zarządzania, i z produkcji, że też ta transformacja cyfrowa się dzieje i że specjalistów będzie potrzeba wielu i to potrzeba już.
I to też była inspiracja tak naprawdę wynikająca z uczelni, tak? Czy super.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Więc fajnie, jeśli gdzieś w tych początkowych krokach jest ktoś, kto wierzy i ktoś, kto nie dyskryminuje.
Dziewczyny, mówiłyście o swoich początkach w startupie. Teraz pracujecie w międzynarodowej organizacji. Karolina, może ty powiedz, jakie widzisz różnice i jak teraz odbierasz swój taki codzienny dzień pracy?
No na pewno różnice są duże, bo też i firmy zupełnie się między sobą różnią. Ja zaczynałam od startupu, gdzie tych projektów było bardzo dużo, gdzie one dotykały zupełnie innych branż, gdzie praktycznie z dnia na dzień ta tematyka była zupełnie inna i trochę testowaliśmy, kto z nas lepiej dogada się z klientem. Więc tam nacisk był położony głównie na jednostkę, na to, jak szybko jesteśmy w stanie się uczyć i czy mamy chęci do tej nauki. To była najważniejsza rzecz, no bo też ja wtedy nie miałam doświadczenia.
Okej, a teraz?
Teraz jest zupełnie inaczej. Teraz już jestem na stanowisku seniorskim, więc też wymagany jest ode mnie pewien wachlarz umiejętności i kompetencji i w tej tak dużej firmie właśnie one mają największe znaczenie.
Okej, masz stanowisko seniorskie. To jak z twojego doświadczenia i punktu widzenia, jak wchodzą nowe osoby do twojego zespołu, do zespołu projektowego, w którym pracujesz, czy uważasz, kto ma szybsze wejście? Czy, jeżeli tak możesz porównać kobiety, mężczyzny, czy jest jakiś tutaj obszar, gdzie kobiety na przykład lepiej się odnajdują, a mężczyźni na przykład mają jakiś inny obszar, w którym szybciej są w stanie się odnaleźć w nowej organizacji?
No, na pewno miałam przyjemność wdrażać 3 analityków na przestrzeni ostatniego roku, więc akurat tutaj była to zróżnicowana płeć, jeden mężczyzna, dwie kobiety.
I to byli mężczyźni? Okej.
No, różnica, jeśli miałabym porównywać między płciami, no to na pewno te osoby, mężczyźni dobrze się odnajdują w takich wykonywaniu konkretnych zadań, więc łatwiej było mi powiedzieć, że jeśli chcesz uzyskać dostęp, to musisz zrobić to i to i faktycznie widziałam od razu tego efekty. Natomiast kobiety próbowały się same odnaleźć i jakoś zaadaptować do tej nowej sytuacji, więc one musiały poczuć się lepiej. Znaczy nie wiem, czy w tym przypadku powinniśmy generalizować, ale na pewno cechą wspólną jest to zaangażowanie i pewność siebie, pewność swoich kompetencji, a jeśli nawet widzimy, że gdzieś jest ich brak, to chęć nauki i nastawienie na jakiś pozytywny rezultat.
Okej. A ty, Ewelina, masz jakieś swoje spostrzeżenia? Co, jeżeli chodzi, no, a może podejdźmy do tematu od tej strony. Obecnie jest duże wysycenie pracowników, tak? Bo bardzo dużo inwestorów inwestuje w Polsce i tych ludzi nie ma.
ludzi w IT, tak? Bo mówimy tutaj głównie o tym sektorze. Czy uważasz, czy widzisz jakiś taki potencjał do rozwoju dla kobiet, na przykład, że obecnie w twojej organizacji brakuje na przykład, nie wiem, testerów, programistek?
Programistek <laughs> i testerek, tak, zdecydowanie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o moją firmę i to coś, co w sumie zaobserwowałam po poprzednich firmach i jakieś tam słuchy też do mnie dochodzą od ludzi z branży, tak po prostu, to jednak jeżeli chodzi o ten zawód programisty, to no jest on niestety zdeficytowany, że tak powiem, przez kobiety, tak?
Mhm.
Tych kobiet cały czas brakuje, gdzieś tam nie sięgają do tego zawodu, podobnie myślę, że z testerkami, także to tutaj.
No ale... Mhm. A z czego to wynika? Jak myślicie, że cały czas mimo wszystko jest tych kobiet za mało chętnych do nawiązania współpracy czy do rozwoju w tym obszarze?
Mhm. Znaczy wiesz co, ja myślę, że to wynika głównie z tego, że nadal mamy mało kobiet też na uczelniach takich technicznych, tak, które przygotowują generalnie do takich zawodów, tak.
Mhm. Okej.
Więc myślę, że warto tutaj spojrzeć u podstaw, tak, dlaczego tych kobiet jest mniej, bo pewnie jest mniej aplikacji składanych przez kobiety, a tym samym po prostu jest nas mniej w projektach informatycznych i w tej branży. Myślę, że też na pewno wpływ na to ma postrzeganie kobiet jako na przykład zawodu programisty, zawodu takiego skierowanego do faceta.
Mhm. No właśnie.
Gdzieś tam się boimy trochę tego.
Czyli cały czas jest ten męski zawód, no ale ja myślę, że bycie programistką to jest coś fajnego. Możesz sama coś stworzyć, później to zobaczyć, <laughs> jak to działa.
Tak, mamy frontend, tak, gdzie od razu możemy widzieć efekt swojej pracy, więc to jest takie fajne rozwiązanie dla kobiet.
Tak. Tak. No właśnie, mamy frontend, mamy backend, czyli mamy tutaj możliwości. A ty, Karolina, powiedz mi, może od strony takiej twojej codziennej pracy, czy masz jakieś takie bolączki jako kobieta w IT, z którymi się borykasz, borykałaś? <laughs> Czy coś możesz tutaj szerzej powiedzieć?
No zdarzają się takie zabawne sytuacje, kiedy przychodzę do pracy, a okazuje się, że nagle na toalecie nie ma znaczka, że jest ona przeznaczona tylko dla kobiet. No bo dlaczego miałby być, skoro jestem jedyną osobą na projekcie, która jest kobietą i dlaczego ja powinnam mieć swoją prywatną toaletę?
No tak, to może być trochę dziwne.
No więc znaczka do tej pory nie ma, ale są za tym jakieś racjonalne powody, więc trzeba się uczyć tego dystansu i ten dystans jest na co dzień bardzo potrzebny.
A czy spotykasz się z jakimiś takimi, nie wiem, podtekstami, czy jeszcze cały czas to się zdarza, czy raczej już w sensie humorystycznie do tego podchodzi?
To zależy od zespołu, w którym się pracuje.
Mhm.
A teraz mamy taką tendencję, że pracujemy w coraz mniejszych zespołach, że te relacje są bardzo bliskie, że jeszcze ja pracuję, tak, Scrum, zespoły agile'owe, co do zasady około 8 osób, czy do 8 osób, więc my jeszcze będąc w takiej specyficznej strukturze, pracując w konsultingu, tak jak ja, gdzie to są projekty dedykowane dla klientów, gdzie często wyjeżdżamy wspólnie na delegacje, gdzie spędzamy ze sobą naprawdę dużo czasu, gdzieś zaciera się ta granica między tym, że ja jestem kobietą, a wy jesteście mężczyznami, tylko jesteśmy kumplami z pracy, więc faktycznie wtedy trzeba stać się trochę odpornym na te żarty, które czasami idą w różnym kierunku.
Czyli ten Scrum, tak? Tak zwany zespoł scrumowy. Mhm. Mhm. Granica. <laughs> A to fajne. To jest...
I myślę, że też nie bać się powiedzieć stop, jeśli komuś to przeszkadza, bo faktycznie w pewnym momencie przestajesz być kobietą, a zaczynasz być kumplem z pracy.
Mhm.
<laughs> Ale jeśli ktoś ma do tego dystans, jeśli lubi sarkastyczne żarty i jeśli potrafi powiedzieć nie w momencie, w którym tego jest za dużo, to nie ma z tym problemu.
Mhm. Nie ma z tym problemu. Super. No, wiecie, tak myślę, że możemy też pomyśleć o tym albo powiedzieć coś więcej, bo tak jak wspominałam, tutaj mamy teraz taki moment w życiu, że ja mam na przykład jako osoba, która deleguje programistów, deleguje zespoły programistyczne na projekty cały czas bardzo dużo projektów do obsadzenia.
Mhm.
Czy z waszego punktu widzenia, nie wiem, widzicie jakieś takie technologie, które będą przyszłościowe, albo czy macie jakieś takie predykcje, które mogą powiedzieć, że teraz mówiłyśmy o tych zawodach, że brakuje programistek, brakuje testerów. A czy myślicie, że w przyszłości, nie wiem, tak jak wy powiedziałyście wcześniej na uczelni, tak, że uczelnia dała wam możliwość tego, że dostaliście informację, że takie zawody to będą zawody przyszłości.
Mhm.
Czy myślicie, że teraz możemy coś takiego powiedzieć, co może być takie przyszłościowe? Nie wiem, jakiś, nie wiem, obszar nowych technologii, bo wszystko staje się takie zautomatyzowane, tak? Procesy stają się zautomatyzowane. Mamy tutaj okres tej transformacji cyfrowej w organizacji, gdzie zakładam, jesteście świadkami, tak, zmian stanowiskowych, zmian w projektach.
Mhm. Dokładnie tak.
Czy myślicie, że tutaj jakby jest taki obszar, który warto rozwijać i którym można powiedzieć teraz młodym osobom, które kończą liceum i chcą iść gdzieś na studia, że to jest fajny obszar, w którym możecie się rozwijać i że to na pewno będzie przyszłość?
Mhm. No moim zdaniem, tak, moim zdaniem ze względu na to, że coraz więcej procesów jest automatyzowanych i z tych procesów uzyskujemy coraz więcej informacji, to na pewno ten obszar analizy danych jest przyszłościowym obszarem, bo tych.
Mhm. Ale mówimy tutaj takiej data scientist, tak? Czyli gdzie tych danych jest strasznie dużo do obrobienia. Mhm.
Dokładnie, tak, big data, czyli zbieramy te dane teraz z coraz to wielu większych źródeł i mamy ich coraz więcej, ale same dane nie niosą dla nas żadnej wartości, trzeba umieć wyciągnąć z nich odpowiednie informacje, więc wydaje mi się, że w tej dobie transformacji cyfrowej te kierunki na pewno będą się rozwijać.
Big data. Tak. Mhm. Okej.
No ja bym dodała jeszcze od siebie, bo to jakby z różnych obszarów możemy powiedzieć o tym, co idzie w dobrym kierunku i czego warto się uczyć.
Ewelina, czy ty masz może tutaj? Mhm. Tak.
Także myślę, że jeżeli chodzi o taki obszar języków programowania, to myślę, że Java to jest coś, co było, jest i będzie.
Mhm.
Słyszałam, że Python to też jest fajnym wyborem, jeżeli chodzi o przyszłość.
No tak, bo tu myślę, że Python, blockchain tutaj <laughs> jest ten obszar, który teraz obecnie zaczyna być bardzo popularny.
Dokładnie, dokładnie.
Więc tak.
Plus jeszcze to, o czym powiedziałaś, to ta digitalizacja, tak, to jest cały czas obecne.
Mhm.
Firmy się transformują, wdrażają Agile'a i myślę, że nawet, jeśli już nawet nie technologie, to takie bardziej miękkie zawody jak Agile Coach czy Scrum Master, to też myślę, że ma fajną przyszłość przed sobą.
Mhm. Scrum. Mhm.
A czy widzicie jakieś różnice teraz z punktu widzenia waszych zarobków i tego, jak na przykład macie ochotę być awansowane? Czy uważacie, że macie takie same mniej więcej, czy jest <laughs> nie, może nie równouprawnienie, <laughs> chciałam powiedzieć. Czy uważacie, że dostajecie takie same wynagrodzenie jak wasi koledzy o podobnym doświadczeniu zawodowym? Tak troszeczkę zmieniłam temat, ale myślę, że to też jest istotne, bo wiele kobiet chciałoby mieć pracę dobrze płatną, a wydaje mi się, że IT to jest właśnie ten element, który daje taką możliwość, że twoje wynagrodzenie będzie porównywalne do wynagrodzenia, nie wiem, twojego partnera, męża i że będziesz w stanie nawet utrzymać swój dom z tego tytułu. Czy uważacie, że wynagrodzenie kobiet w IT jest podobne, czy cały czas walczyć o swoje?
Wydaje mi się, że branża IT pod tym względem jest bardzo atrakcyjna, no i to wiele osób wie i zdaje sobie z tego sprawę.
Mhm.
Czy są dysproporcje? No myślę, że dużo zależy od tego, o jakich szczeblach mówimy. Jeśli chodzi o taki szczebel juniorski czy do seniora, to moim zdaniem różnic nie ma.
Mhm.
Ja tego nie odczułam.
Mhm.
Oczywiście tutaj jest duże, duże pole do manewru dla osób, które chcą coś wynegocjować. Trzeba być, ponownie to mówię, ale pewnym siebie i znać swoją wartość.
Pewnym się. Swoją wartość.
Bo te stawki też są bardzo elastyczne i czasami jeśli z zasady wychodzimy z jakąś niższą propozycją, no to po prostu tej jak jakiejś wyższej propozycji nie otrzymujemy.
Mhm.
Więc tutaj stawiamy na pewność siebie u kobiet również, nie tylko u mężczyzn, <laughs> w negocjacji odpowiedniej stawki.
Mhm.
Jeśli chodzi o ten szczebel menadżerski, wydaje mi się, że tu jest troszkę trudniej, aczkolwiek to się zmienia.
A co? Mhm. Zmienia się. A powiedzcie mi, czy co tak naprawdę pomaga kobiecie w IT, tak? Zrobienie swojego projektu, nie wiem, jakieś kilka zrealizowanych projektów, tak, żeby zdobyć tą pewność siebie, tak, ja mam tą swoją wartość, będę teraz chciała uzyskać większą stawkę i będę o nią walczyła. To z waszego doświadczenia, Ewelina, czy z twojego, czy ty masz coś takiego, że musisz coś zrealizować i dopiero jak to zrealizujesz, to starasz się o lepsze wynagrodzenie, bo już masz tą świadomość, że już masz pewien etap za sobą, czy raczej masz inne podejście do zwiększenia swojego wynagrodzenia, tak?
Do tej pewności siebie. Wiesz co, ja myślę, że generalnie zarówno w pracy, jak i w takim życiu codziennym, tak?
Mhm.
Jeżeli coś tworzymy, jeżeli coś nam wychodzi, jeżeli coś się udaje, to gdzieś tam nabieramy cały czas tej pewności siebie, tak?
Mhm.
Jeżeli mam jeden, drugi, trzeci, kolejny projekt udany za sobą, czy fajnie przeprowadzoną analizę i jakby coś, co jest tego wynikiem, to mała ilość błędów po prostu, tak? I ten system działa, to gdzieś tam to wszystko mnie buduje, tak? I to oczywiście wpływa na moją ocenę i takie poczucie pewności siebie.
Mhm.
Jeżeli się czegoś nowego nauczę w pracy, tak, coś, co leży, bądź nawet nie leży w moich kompetencjach, ale nauczę się, tak, przy okazji, to też na pewno jakby dowartościowuje mnie jako pracownika i też pozwala mi na to, żeby negocjować jakąś wyższą stawkę.